W związku z wojną na Ukrainie strzelcy Związku Strzeleckiego Strzelec Józefa Piłsudskiego we Lwowie potrzebują wsparcia i pomocy. Na ich apel odpowiedziało Sędziszowskie Towarzystwo Przyjaciół Związku Strzeleckiego imienia kapitana Franciszka Macha. Trwa zbiórka pieniędzy, które będą przeznaczone na zakup najpotrzebniejszych sprzętów i artykułów. Związek Strzelecki Strzelec Józefa Piłsudskiego we Lwowie znalazł się w samym centrum wydarzeń związanych z wojną na Ukrainie. Wielu członków organizacji strzeleckiej stanęło do obrony swojej ojczyzny i zasiliło szeregi armii. Na apel o pomoc dla swoich przyjaciół zza wschodniej granicy odpowiedziało w pełnym wymiarze Towarzystwo Przyjaciół Związku Strzeleckiego Strzelec imienia kapitana Franciszka Macha z Sędziszowa Małopolskiego.
W związku z tym, że no, Ukraina jednak y, mobilizuje ogromne siły, y, ci nasi koledzy i koleżanki zwrócili się do nas z pomocą. Y, otóż no, ci, którzy służą w tamtejszej obronie terytorialnej we Lwowie, no, poza uzbrojeniem właściwie nic nie otrzymali, więc my staramy się pomóc im w ten sposób, że wysyłamy im różne elementy wyposażenia i odzieży, no, elementy mundurowe po to, żeby oni no, byli w stanie przetrwać ten trudny czas.
Trzeba zaznaczyć, że Strzelec we Lwowie działał już od, od kilku lat, dlatego wobec tej sytuacji, która ich teraz spotkała, no czujemy się niejako zobowiązani do tego, żeby pomóc naszym przyjaciołom, kolegom, którzy teraz tam w Ukrainie, w Ukrainie są. A sama nazwa naszego stowarzyszenia, Towarzystwo Przyjaciół Związku Strzeleckiego, wskazuje na to, że to stowarzyszenie, to towarzystwo było powołane właśnie w tym celu, aby, aby w takich, między innymi w takich sytuacjach móc wesprzeć no, osoby, które są teraz niewątpliwie w potrzebie.
Pomoc skierowana bezpośrednio do lwowskich strzelców ruszyła po ostatniej wizycie przewodniczącego Komisji Łączności z Polakami za granicą Sejmiku Województwa Podkarpackiego doktora Jacka Magdonia w Ukrainie.
Wyjazdy tam no, w, w te niebezpieczne rejony, one są y, potrzebne, żeby na miejscu stwierdzić, jakie są aktualne potrzeby. Y, no już ponad miesiąc Polska wysyła ogromną pomoc, mówimy o społeczeństwie przede wszystkim żywnościową y, dla uchodźców. No natomiast y, jakby tutaj na ten moment sytuacja jest dobra, natomiast no te, ci ludzie, którzy są y, mobilizowani y, do obrony terytorialnej, oni najczęściej y, muszą sami sobie zapewnić, czy to mundur, czy to różne obuwie, elementy y, takie podstawowe wyposażenia. W Polsce można to kupić bez żadnych tam problemów.
Więc staramy się tutaj oczywiście to zebrać. No, problem stanowią takie elementy ochronne jak hełmy i kamizelki kuloodporne. Z tym jest ogromny, ogromny problem. To jest też bardzo kosztowna sprawa. No my w miarę naszych możliwości staramy się pomóc i stąd ta zbiórka za pośrednictwem Towarzystwa Przyjaciół Związku Strzeleckiego Strzelec imienia kapitana Franciszka Macha w Sędziszowie.
Wobec tych wszystkich zbiórek, które są od początku agresji organizowane, takich zbiórek typowo materialnych, zdecydowaliśmy się teraz na zbiórkę finansową, czyli poprzez wpłaty na, na konto towarzystwa, tylko i wyłącznie z tego względu, że te potrzeby naszych strzelców, którzy no niebawem zostaną skierowani na, na front, są bardzo sprecyzowane. Tutaj nie mówimy już o jakiejś żywności, o, o ubiorach cywilnych, mówimy tutaj o takich środkach bardziej ochrony osobistej i takim wyposażeniu mm, blisko już wyposażenia wojskowego, czyli jakieś menażki, takie bardziej zabezpieczenie logistyczne, kamizelki taktyczne, obuwie, jakieś podstawowe umundurowanie. Dlatego, tak jak wspomniałem, tutaj zdecydowaliśmy się na taką formę pomocy bardziej finansową. Oczywiście stowarzyszenie posiada w swoim statucie odpowiednie zapisy o możliwości takiej pomocy. Wszystkie zakupy zostaną udokumentowane i, i przedstawione później osobom zainteresowanym.
Jak aktualnie wygląda sytuacja w Ukrainie?
Wojna trwa, szczególnie na wschodzie i na południu, tam są bezpośrednie działania takie frontowe, ale no na ten moment y, głównie trwają ataki powietrzne na najważniejsze y, miasta y, Ukrainy i trzeba powiedzieć, że no, nikt nie śpi spokojnie. Praktycznie każdej nocy są ogłaszane alarmy, także w dzień i jak widzimy, rakiety trafiają w, również w obiekty cywilne, w infrastrukturę komunikacyjną, a ostatnio także kolejową. No, ja podróżowałem ostatnio pociągiem sześćset kilometrów w głąb Ukrainy, ale wydawało się to bezpieczne, ale już niecałe dwa dni później w tą infrastrukturę uderzyła pierwsza rakieta, no i teraz, jak widać, już niestety infrastruktura kolejowa nie jest bezpieczna, więc te obiekty, które są trafiane, one mają znaczenie strategiczne też. Analiza tych celów, między innymi we Lwowie, które zostały ostatnio trafione, pokazuje, że kiedyś były tam obiekty wojskowe. Ich nie ma od kilkudziesięciu lat, ale wygląda na to, że Rosjanie nie, nie aktualizowali tych danych i dzisiaj trafiają rakietami w miejsca, gdzie jest zabudowa cywilna, no i oczywiście stąd powiększa się to grono niewinnych ofiar cywilnych.
Samorząd województwa podkarpackiego angażuje się w pomoc dla Ukrainy na ogromną skalę i na wielu różnych płaszczyznach, informuje radny Sejmiku Województwa doktor Jacek Magdoń.
Ważnym była koordynacja pomocy dla uchodźców na granicy. Ten temat był szczególnie palący w pierwsze tygodnie i oprócz skierowania pewnych sił, to znaczy wyznaczonych urzędników, którzy zajmowali się koordynacją, tam również postarano się, aby w taki sposób zorganizowany kierować również zebraną pomoc w postaci oczywiście żywności, także łóżek, materacy, generatorów. Również ta pomoc została wysłana na Ukrainę. Od razu też pojawił się temat uruchomienia nieużywanych linii kolejowych biegnących przez granicę polsko-ukraińską i ten temat jest w tym momencie bardzo aktualny. Marszałek województwa podkarpackiego ze swoimi współpracownikami spotkał się ze stroną ukraińską. Jest wielka prośba przedsiębiorców i samorządowców ukraińskich, aby uruchomić wszystkie możliwe połączenia kolejowe, dlatego że Ukraina ma zablokowane, zablokowane porty czarnomorskie i właściwie tutaj ciężar wywozu, szczególnie ziarna, zboża z Ukrainy, yy, przenosi się z, ze statków na pociągi i jest to sprawa bardzo paląca, bo yy, jak wiemy, około dziesięć procent chleba wypiekanego na świecie jest z mąki ukraińskiej, więc jeśli ten rok był zmarnowany, to będzie już zapowiadany kryzys żywnościowy i dotknie to wiele krajów świata i w Europie, i w Afryce, i nie tylko. Także no, Podkarpackie jest na pierwszej linii działań tych infrastrukturalnych. My też jako radni województwa podkarpackiego kierujemy do władz naszego państwa specjalną petycję w tej sprawie, tak żeby uruchomić te istniejące kiedyś linie kolejowe, które przestały być przed laty używane, a dzisiaj one no, powinny być na nowo uruchomione. <clears throat> Zresztą już wiemy, że ten ruch osobowy z przejścia granicznego w Krościenku, on był wznawiany i to jest taki pierwszy sygnał tego, co nas tutaj, myślę, czeka, bo te duże środki powinny być przekazane na tą infrastrukturę kolejową po to, żeby ją odnowić, odbudować i uruchomić jak najszybciej.
Jeśli ktoś chce pomóc strzelcom ze Lwowa, może to zrobić, dokonując dowolnej wpłaty na numer konta, który widnieje na plakacie zamieszczonym na Facebooku pod nazwą Jednostka Strzelecka dwadzieścia pięćdziesiąt jeden imienia majora Władysława Rudolfa Wilka.